Stelato. Jest to również samochód marki Huawei. Jest to samochód S dziewięć Ultra w takiej wersji z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dwieście czternaście tysięcy pod drzwi, czyli cena z całymi, ze wszystkimi opłatami. Oczywiście lidar, wersja tapicerki ciemna, z brązowymi wstawkami. Samochód ma przejechane piętnaście tysięcy kilometrów. Bardzo dużo ostatnio zapytań o ten samochód. W tej wersji ten samochód posiada również ekran razem z rzutnikiem. Posiada również automatyczne rolety.
那个澳亚银行保险公司到底是为什么呢？
Piękne felgi. Naprawdę piękne. Oponki na dwudziestocalowych felgach. Lotka. Bardzo ładne auto. No chyba już teraz wiem, dlaczego tak dużo osób się o ten samochód pyta.
目标搜索定位中。
Fajne wyposażenie, w bardzo ładnym wyposażeniu. Naprawdę myślę, że warto.
去兴盛街往东南方向四组经靠东街配
Kurczę, jaka fajna kierownica. Słuchajcie, jak to chodzi pięknie. Pięknie, pięknie. Dźwięk bardzo ładny. Fantastyczny dźwięk, naprawdę. W środku. Zapachy, tego typu sprawy. Dwie ładowarki. Piękne auto. Nie, no to już jest odlot, słuchajcie. Samochód ma ładną, zobaczcie, bordową skórę. Bardzo podobną do mojego B Y D Hana. Bardzo fajna wersja. Coś tu widzę mnie obserwuje. Myślę, że ten samochód by się Wam podobał.